Witajcie, drodzy YouTubeowicze, Kazan z tej strony, a przed wami Warhammer Quest Silver Tower, gra planszowa od Games Workshopu, wydana w tym roku 2016. No i ona nawiązuje oczywiście do gry Warhammer Quest z roku 95, też wydanej przez Games Workshop. Z przodu tego dużego i bardzo ciężkiego pudełka znajdziemy ilustrację przedstawiającą tutaj bohaterów walczących z różnymi potworami. To jest oczywiście taka wersja artystyczna. Z tyłu zaś pudełka znajdziemy zdjęcie już zawartości. Tutaj jest jeden z bohaterów, Knight Questor i The Gaunt Summoner, i to jest główny wróg tej wieży, taki oto demoniczny czarnoksiężnik. A tu znajdziemy zawartość, oczywiście po angielsku. Tutaj jest guidebook 40-stronicowy, 40-stronicowa książka przygód, 13 tych paneli, podziemia, 36 kart umiejętności i skarbów, 40 kart eksploracji, 6 figurek tutaj, figurek 6 kart bohaterów, figurki to zaraz omówimy i wszystkie counterki, tutaj widzimy znaczniki, kostki, fajnie, że kostki są w różnych kolorach dla różnych graczy. No i 51 figurek, oczywiście jest ten bohater przeciwnika, Gaunt Summoner, 6 bohaterów graczy, tutaj wszędzie są oni pokazani, na przykład taki krasnolud i czy ten rycerz, zaraz się temu przyjrzymy. I Gryphound, taki połączenie gryfa z psem, Ogroid Traumaturg, to jest chyba to dużego ten potwór, zobaczymy. No i jeszcze pomniejsze tam potworki, tutaj takie płomyki, one mają swoje bardzo zmyślne nazwy, takie ośmionożne gobliny, bardzo ciekawie to wygląda. Z tyłu wiek niezalecany od 0 do 3 lat i zalecany 12+ i informacja, że figurki przychodzą niezłożone i niepomalowane, trzeba zrobić to samemu. Z boku pudełka no to znowu znajdują się ilustracje oraz opis, taki no nazwy po prostu Warhammer Quest Silver Tower. Tutaj nic innego się nie dzieje, ledwo mi się to tu mieści i ciężkie jest naprawdę czuć, że się zainwestowało w coś solidnego. Dobrze, otwieramy pudełeczko i co jest w środku. Dalej mamy ilustracje, znowuż przedstawiające tutaj już modele wewnątrz.
A tutaj, jako że mamy przed sobą wersję pre-order, są takie zaczepki, badge z bohaterami. Normalnie jest ich 6, tylko no, tutaj dwie już są po prostu w użyciu. Więc mamy 4, taki jakiś znacznik, który no jeszcze nie wiem, do czego służy, ale to jest unboxing, więc tylko zobaczymy, co to jest. Takie karty foliowane na błyszcząco, właśnie dla preorderów one takie były dołączane. I coś takiego, taka, no nazwałbym to pocztówką, ale nie ma gdzie tu nic napisać. Tego też dostajemy szóstkę. Jedziemy dalej. Dalej mamy standardowe karty bohaterów, zafoliowane. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Pozbędziemy się tej folii. No, schodź. Ciasno zafoliowane. I tak one wyglądają. Wszystko jest po angielsku. Oczywiście z tyłu na odwrocie jest ilustracja przedstawiająca pomalowany model danego bohatera. Tu jeszcze walczącego z potworami innymi. I tak to wygląda. No, taki układ tego jest podobny do tego, co widzimy na War Scrollach do gry Warhammer Age of Sigmar. Tutaj widać, Games Workshop no, pragnie zachować taki jednolity styl. Tutaj mamy Warpriesta, który, no, warto zwrócić uwagę, jest modelem no, czarnoskórego tutaj kapłana. To jest dość ciekawe, bo w grach planszowych Games Workshopu ja nie kojarzę, żeby kiedykolwiek się czarnoskóra postać pojawiła. Mi on przypomina maga z pierwszej części Diablo, jakby troszeczkę go inaczej pomalował, przekonwertował delikatnie, to by był po prostu to ten mag. Podstawki różnych rozmiarów, widzimy mniejsze, 25 mm, większe 32. Kostki, tak jak mówiłem, są różnych kolorów. No, takie standardowe kosteczki. Niewiele, niewiele jest do pokazywania, ale fajnie, fajnie, że są dobrane kolorystycznie do graczy. To pomaga pilnować, czyje są czyje. Modelem to się przyjrzymy za chwilę. A to są karty. Karty i te karty według tego, co ja kojarzę, będą służyć nam do określania zachowania potworów, jak one się zachowują, gdyż tutaj walczymy w kooperacji z innymi graczami przeciwko tym wszystkim potworom wieży i temu czarnoksiężnikowi. Tutaj mamy Gryphhound, jak się zachowuje.
Czyli to są zapewne te Exploration Cards. Tak na oko jest ich tu 40, tak, to będzie to. I tu w zależności gdzie wejdziemy, to coś się dzieje. Z tyłu jest taki rewers z jakimiś potworami bardzo, bardzo kolorowymi. No poza oczywiście tą jedną dla Gryphounda. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Może kolejne karty. Tutaj mamy Warhammer Quest Treasure Cards. Treasure Cards, czyli no, o to, o co przyszliśmy się tutaj bić, czyli o skarby. To, czym każdy RPGowy gracz się lubuje. Jest najważniejsze loot, żeby dobrze wszystko splądrować, wyjść z najlepszą zbroją z tego, z kupą złota. To są skarby na pewno. Gem of Command and in Amulet. A te niebieskie to są skill cards określające jakieś dodatkowe umiejętności. Jedziemy dalej. Książki. Książki. Tak to wygląda. Widzimy już instrukcję z tyłu. Też jest to zafoliowane. Musimy się spróbować dostać do środka tego jakoś. No. Puściło. Dobrze. Więc mamy tutaj książeczki. Zacznijmy od instrukcji. Czarno-biała instrukcja na takim zwykłym papierze. Jak do drukarki, no ale jest w trójwymiarze. Części widzimy są już numerowane. Tutaj są też opisane podkładki, podstawki, jakich użyć pod modele. Tu mamy na przykład dla tych śmiesznych goblinów 25. Grot Snotlings to się nazywa. Nazwy są bardzo wymyślne, jak to zwykle dla Games Workshopu. Chaos Familiars, ci są moi ulubieni, na przykład ta książka z nogami. Bardzo ciekawe. Ale to zaraz przyjrzymy się właściwym modelom. Tutaj jest zachęta do użycia aplikacji, dzięki której możemy też grać. Jest ona na Google Play sklepie i App Store dla użytkowników iOS-a. Tak to wygląda. Może się temu przyjrzymy, zobaczymy, ale myślę, że to nie jest najważniejsze, bo to jest to, co w pudełku tego nie dostajemy po prostu. A tak prezentuje się księga zasad. No widzimy, jest kolorowa, cała. To fajnie na pewno będzie się czytać. Prezentuje się super. Papier jest wysokiej jakości. Książka jest zszyta. No jak na taką książeczkę zasad, no to naprawdę wykonanie zaskakuje. Na plus. Na plus mamy też opis, kto jest kim. Taki fluff, żebyśmy się wczuli.
No i potworki. Ogroid Traumaturg. Super. Super, nazwy są super. Dobra. A to jest Księga Przygód. No i jej mamy nie czytać, póki coś w grze nas do niej nie przekierowuje. Możemy ryzykować obłęd. Zajrzyjmy jednak ukradkiem, co tu się znajduje. I tutaj mamy opis jakichś zasad, co się stanie. A tu jest opis fluffowy. Więc no to ma tak ubarwić nam rozgrywkę. I tu widać są numery, więc pewnie jesteśmy odwoływani przez coś w tej grze do tego. Żeby tego nie czytać całego, żeby nie psuć sobie po prostu zabawy z rozgrywki. No i teraz przechodzimy do najfajniejszego, czyli wyprasek. Temu się przyjrzymy w zbliżeniu oddzielnie. Więc na razie to usunę wszystko z drogi. Tu mamy dwie takie same wypraski. A to jest całe takie kartony. Tu jeszcze znalazły się większe podstawki, 40 mm, a ta największa, no nie jest napisana, ale to jest chyba 50 mm średnica, pewnie dlatego Ogroid Traumaturg. No i zaraz przyjrzymy się tym kawałkom planszy. Planszę mamy też oczywiście zafoliowaną. Zrywamy tą folię i dostajemy się do środka. Widzimy, karton jest całkiem gruby. Na oko to z 3 mm ma, więc wygląda to solidnie. I to były te elementy, które dodawały wagi temu pudełku. Teraz to czuję w ręku. No i widzimy, są tylko do wypchnięcia, trzymają się bardzo delikatnie w tym. Tak to wygląda. Z drugiej strony też jest jakaś faktura, więc nie tylko z tej, której używamy, ale żeby była jakaś ozdoba. No widzimy, te podziemia są dwóch typów, więc tu w różnych grach będziemy mogli sobie różnie to układać i na pewno będzie to zróżnicowane. To są jakieś counterki. Po czaszkach domyślam się, że rany, znaczniki ran. Dobrze. Się bardzo delikatnie trzyma, że aż mi to ciężko pokazać, bo o, wypina się jak podnoszę. No nie no, jakość tego jest super. Bardzo ładnie to wygląda. No oczywiście, jeśli komuś się taka tematyka podoba, no widzimy ta wieża, ta Silver Tower tytułowa, no to nie jest typowa architektura. To jest napełnione magią. Wygląda to dość nieziemsko, w te wszystkie wzorki. Nikt by takiej podłogi nie układał, a ona się tak tutaj została pozmieniana magicznie.
Bardzo żywe kolory. Świetnie jest to wykonane. I tak to wygląda. Nie dostajemy żadnych spinek do spinania tego terenu. No i jak ostatnio pokazywałem wam Dungeon Saga, no to chyba dobrze, bo nic nam nie będzie tego rysować. No i to jest chyba jeden element, który nie jest dwustronny. Tutaj z tyłu jest po prostu czarny. I tak to się prezentuje. Cztery takie arkusze. Naprawdę wykonane z takiego grubego i ciężkiego kartonu. Myślę, że wytrzymają no, sporo bitew. Że przyjrzyjmy się wypraskom. To jest taka wypraska tych potworów. Takie identyczne znajdziemy w pudełku dwie. I widzimy tutaj różne pokrętactwa, że to ja tak to nazwę. Tutaj Tzeentcha, jakiś potwór. Tu te takie goblinki, niby groty. Śmiesznie to wygląda z kilkoma rękoma, z kilkoma stopami. Widać, że te modele zostały uproszczone, nie w sensie detali oczywiście, ale konstrukcji. Nie znajdziemy tutaj pozowalności, jednak no, po prostu składają się z niewielkiej ilości części i myślę, że to pomoże w montażu. No i tutaj nie znajdziemy także opcji dla tych modeli. Tutaj jest taki familiar, stópki z książką. Zaraz zobaczymy sobie, jak to z drugiej strony wygląda. Tarcza to raczej wygląda mi na wewnętrzną jej część. Tak, zgadza się. Tutaj z zewnątrz wygląda to trochę inaczej, ale to za chwilkę. No i widzimy, no co tu dużo mówić, no to są nowe plastiki Games Workshopu. Tutaj detale po prostu wylewają się z tego tonami. To wygląda świetnie, o ile oczywiście pasuje nam taki styl, no ale to są potwory, które będziemy mordować, miejmy nadzieję, a nie one nas, przebijając się przez te podziemia. A tak to wygląda z drugiej strony. Ciężko mi na czymś szczególnym zawiesić oko, bo tu wszystko jest naprawdę interesujące. O, tutaj jest głowa Skavena, widzimy. No te małe goblinki, one się składają z dwóch części. Ten Skaven, no to jeśli ta głowa jest od niego, no to widzimy tutaj jeszcze tylko rękę do niego gdzieś tam dokleimy poza tą głową. No, konstrukcja tego, myślę, nie powinna przysporzyć wielu problemów. O, tu są takie malutkie jakieś ludziki z płomyków, demoniki. No tylko malowanie tego, no to oczywiście jest już wyższa szkoła jazdy. Trzeba będzie się tutaj pobawić nad tym wszystkim.
No i trzeba także uważać na drobne elementy, żeby tutaj tego nie połamać. Tutaj jest ich dość sporo takich drobnych, mam na przykład takie włoski, drobnych elementów, na które no, uważam należy uważać, żeby tego nie połamać sobie. O, to jest bardzo cieniutkie. Słychać jak się dotknie palcem. Ale jest to twardy plastik, więc myślę, że z jakością tego, z wytrzymałością tego nie będzie problemu. Tutaj mamy wypraskę przedstawiającego tego demigryfopsa, że tak to nazwę, i czarnoskórego kapłana. Księga jest, którą trzyma w jednej ręce, młot w drugiej, naramiennik. Ten młot, domyślam się, że gdzieś przy pasie się mu przykleja. No i widzimy tutaj peleryna ma fajne detale. Od razu ułatwi to nam malowanie, gdyż nie musimy całej płaskiej powierzchni malować, tylko możemy się troszkę na tych detalach skupić. Tak to prezentuje się z tyłu. No tutaj jest wcięcie, to na pewno wszystko będzie nam pasować. A tutaj jest twarz tego kapłana. Jak widzimy, rysy tej twarzy są charakterystyczne dla osób no, czarnoskórych, tak? Więc tutaj mamy takie większe trochę usta. Jeśli byśmy chcieli zrobić, no po prostu pomalować go na biało, no to to będzie wyglądać nienaturalnie. Tą główkę należałoby zmienić na jakąś inną. Ale no po co, po co? Ładnie to wygląda, więc może być taka. A tutaj mamy tego rycerza Sigmarite. No on jest konstrukcją, widać uproszczony. Przypomina mi troszkę tego Sigmarite z White Dwarfa, jeśli chodzi o liczbę elementów. Mamy tu rękę z mieczem, głowę, pelerynę, zbroję i rękę z tarczą. I to wszystko. Więc model jest dość uproszczony, jeśli chodzi właśnie o tą konstrukcję, jak wszystko. I to jest plus w grze planszowej. No i widzimy mnóstwo fajnych szczegółów. Tutaj mamy bohatera, tego złego bohatera, elementy. Widzimy tutaj, on ma jakieś wzory na skórze, ogony, dziwne <laughs> takie konstrukcje z niego tu powstały. I tutaj druga część na kolejnej wyprasce. To jest jego twarz. <laughs> A tu kawałek broni. Kopyta ma takie, no on będzie duży na pewno. Troszkę dziwnie to wygląda, bo to jest taka wypraska oto z dziurką. Tu mamy część, tu mamy część.
Mamy figurkę takiego barbarzyńcy, The Darkoath Chieftain. No i tutaj widzimy, on jest ubrany w takie skóry, buty, głowę ma, włosy upięte u góry, na tej główce topór, miecz, no i jakąś odciętą głowę jakiegoś już demona czy kogoś zmutowanego człowieka, ciężko powiedzieć, tak to się prezentuje. No on ma, jest tutaj gdzie się popisać względem malowania na tych skórach, tu na tych jego trofeach stanowiących elementy jego zbroi. Na kolejnej wyprasce znajdziemy następnych bohaterów. Ta postać tutaj jest bardzo tajemnicza i nawet nie wiemy, jaka to jest rasa, choć po tutaj ciele no wnioskowałbym, że jest to raczej elfka. Nazywa się to The Mistweaver Seich i tyle tylko o tym wiadomo. Widzimy kostur, no jest to postać na pewno magiczna, gdyż tu się unosi na jakichś takich magicznych oparach. Nóż dostała także, twarzy nie widzimy, jest skryta pod taką maską, która zasłania nawet oczy, więc na pewno postać ta postrzega rzeczywistość no, dzięki jakiejś formie magii, czy złej, czy dobrej, do końca nie wiadomo. Dalej mamy krasnoluda. Ten krasnolud to jest, nazywa się, już wam mówię, The Fyreslayer Doomseeker. I no, on ma bardzo ciekawy hełm z irokezem, tutaj krótkie nóżki, broda obfita, oczywiście wielki topór, jak na krasnoluda przystało, nie jeden. No i taka dość nietypowa broń, także dzierży coś takiego. No nie, będzie raczej spory jak na krasnoluda, patrząc tu po tych częściach, zwłaszcza mu te włosy dodadzą wzrostu, ale szczegóły są jak najbardziej oddane. I kto nam tu jeszcze został? Została nam jeszcze jedna figurka bohaterów, The Tenebrael Shard. To coś takiego. To na oko jest jakiś mroczny elf. Tutaj już widzimy jego twarz. No to jest super jakaś skóra z łańcuchami. No to będzie na pewno popis do malowania wspaniały, poza dynamiczna. Ale no figurka przychodzi w jednej pozie, tutaj inaczej tego nie skleimy. Tak jak większość. No i przechodzimy do tego głównego czarnoksiężnika, który tutaj no jest głównym antagonistą naszych bohaterów. Trzyma księgę, która no jest niekompletna. Tutaj jest jakaś wyrwa w niej. Może coś magicznego właśnie z niej wychodzi. Taki ma hełm śmieszny.
Na tym hełmie wyrosły mu dodatkowe oczy. Tutaj ma kostur, płaszcz, tu jakieś pióra z przodu, księga, tu wygląda z zewnątrz takiej okładka. Czaruje coś od razu ręką. No tak to się prezentuje. Nie jest on największy, największy jest tamten potwór oczywiście, którego już widzieliśmy. No i tutaj mamy jeszcze rok 2016 Games Workshopu, więc to sobie gdzieś tam nie leżało. Na stronie Games Workshopu można kupić tą grę całą planszową w takim dealu, gdzie dostajemy dwa numery White Dwarfa jeszcze i książkę po prostu fabularną. Jednak jeśli zamawialiśmy to w preorderze, także dostaniemy te dwa White Dwarfy, wydanie tu 120 i 121. Poza takim standardowym tutaj przedstawieniem tej gry, czyli tego Warhammer Quest Silver Tower, pokazaniu figurek i nakręceniu nas na zakup tej gry oczywiście. Co jest interesującego, zwłaszcza dla tych, co kupili, szczególnie dla tych, co kupili, poradniki malarskie, to jest na pewno plus i War Scrolle do Warhammera Age of Sigmar. W numerze 120 mamy dla bohaterów te War Scrolle, więc no jeśli po prostu ich sobie skleimy i pomalujemy, będziemy mogli grać w Warhammera Age of Sigmar nimi, więc to jest na pewno plus. Dalej poradniki malarskie i no jeszcze o taka piękna ilustracja przedstawiająca wszystkie te kolorowe potwory. A w drugim numerze mamy zapowiedź The Mightiest of Heroes. To taki dodatek będzie bohaterów, cały taki deal, gdzie będziemy mogli ich kupić, więc tą grę będzie można sobie rozbudować. Mighty Heroes Silver Tower Expansion Pack, więc będziemy mieli gry ciekawsze, jak dokupimy te modele. To już są dostępne modele w sprzedaży Games Workshopu, ale one teraz wyjdą w takim dealu, no i mam nadzieję, że dzięki temu będą trochę taniej niż kupować je oddzielnie. I tu znowuż mamy poradniki malarskie do innych modeli niż w tamtym numerze oczywiście, a w środku są War Scrolle do Warhammera Age of Sigmar dla tych wszystkich potworów. Czyli mam tutaj tego wielkiego potwora, Ogroid Traumaturg, mój ulubiony chyba z tego zestawu, on tak ciekawie wygląda, jest duży i fajny. No i dla tych wszystkich pomniejszych potworków też będziemy mogli je sobie wystawić. No one są z domeny oczywiście chaosu i tak to po prostu wygląda, ale ci są Destruction, ci są troszkę inni. Grot Scatlings, nie Snatlings, Scatlings, kurczę. Tutaj wszystko jest inne. Jeszcze tutaj Chaosu, Skaveni, Deathrunner. Więc tak to wygląda. Myślę, że no, nawet jeśli kupimy tą grę, to warto się zaopatrzyć w te White Dwarfy. Jeśli nie w tym dealu, no to gdzieś oddzielnie, żeby mieć te War Scrolle. Ja to proponuję sobie wyjąć z tego, pociąć tutaj po środku oczywiście i pojedynczo zalaminować. Wtedy będziemy mieli to na trwałe zrobione i będzie nas przez długi czas cieszyć. Zanim przejdziemy do podsumowania, pragnę podziękować jeszcze mojemu koledze Michałowi, który udostępnił mi do tego unboxingu ten wspaniały egzemplarz gry wraz z całą tą zawartością preorderową, czyli dwoma White Dwarfami i dodatkami, które już widzieliście. Przejdźmy do podsumowania. Tutaj skupię się oczywiście na wersji pudełkowej, no bo preorder już miał miejsce, więc jest to, jak to ładnie można ująć, musztarda po obiedzie. Tutaj za całość zapłacimy na stronie Games Workshopu 475 zł, ale na przykład w sklepie Strategia Centrum Gier takie pudło będzie kosztować złotych 400 na chwilę obecną, kiedy ja to nagrywam. W tej cenie dostajemy no bardzo ładnie wykonane modele, całą grę i tu już jest powiew współczesności, możemy wspomagać się w grze aplikacją, która wygląda dość prosto. Ja ją widziałem tutaj, no szału nie ma, że tak powiem, ale no jest to na pewno taki powiew świeżości. Całość jest genialnie wykonana, te wszystkie elementy, no jakość jest. Tylko pytanie, czy chcemy tyle wydać na grę planszową, żeby wycisnąć pełen potencjał z tej gry, no to jeszcze warto zaopatrzyć się w te White Dwarfy, którym się przyjrzeliśmy. Wtedy modele te będziemy mogli wykorzystywać w grze Warhammer Age of Sigmar, więc no zwiększy nam się tu uniwersalność i tak jakby więcej otrzymamy w tym pudełku. Dodatkowo jeszcze jest zapowiedziany ten dodatek z czterema bohaterami, z tym pakiem. No bardzo ciekawe, czy Games Workshop będzie dodatkowo coś jeszcze wydawał do tej gry poza tym jednym dealem. Wątpię, szczerze mówiąc, ale może mnie zaskoczą i jeszcze coś się za jakiś czas pojawi dodatkowego, żeby tą grę rozbudować. Ciężko mi ją samą oceniać, bo w nią oczywiście nie grałem. Odpakowywaliście ją razem ze mną tutaj na nagraniu. Pokazałem wam, co się tu znajduje. No i myślę, że jest to warte tyle, ale należy się zastanowić, no, czy to jest wydatek dla nas. Jeszcze nie wiem, czy wspomniałem, gra jest od 2 do 4 graczy. Tutaj całość opiera się na takiej kooperacji, żeby pokonać ten labirynt. Nie walczymy między innymi graczami, walczymy przeciwko temu labiryntowi. Dobrze, napiszcie mi proszę w komentarzach, co wy sądzicie o tej grze. Może już w nią nawet graliście, kiedy to oglądacie. Z chęcią poczytam, czy w ogóle podobają wam się te unboxingi gier planszowych. Też chciałbym jakiś feedback tutaj uzyskać, czy to się wam podoba, czy z chęcią to oglądacie. No troszkę długie są te materiały, no ale widzicie, to jest mnóstwo zawartości w tych grach, no którą zawsze chcę Wam jak najlepiej pokazać. Zachęcam do odwiedzenia mojego kanału, subskrypcji, jeśli jeszcze nie należycie do grona moich widzów. Znajdziecie tam unboxingi innych modeli do Kings of War czy do września 1939. No i zachęcam do udostępnienia tych filmów, materiałów w sieci na Facebooku. Znajdziecie na Facebooku także mój profil Kazan. Link zawsze znajduje się w opisie filmu. Ja już kończę. Oglądaliście unboxing Kazana. Pozdrawiam Was. Cześć.